Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cyberpunka 2077, dodatek Widmo Wolności. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. I kontynuujemy rozmowę z Alex. Jesteśmy podczas questa zasady gry.
Przejęcie netrunnerów. Jak to robimy?
Oni korzystają z wynajętej fury. Przejmiemy systemy firmy, z której wzięli wóz. Firma nazywa się Charon Exotics. Korzysta ze stacji namierzania rozstawianych po mieście. Uzyskamy do nich dostęp, to znajdziemy samochód. Znalazłam jedną stację niedaleko. W pobliżu Pacifica Serenity Bible Church. Sprawdź ją.
Jak dokładnie działają te stacje?
Namierzają określone ID samochodu i sprawdzają jego stan. Jak je zhakujesz, netrunnerów będziemy mieć na widelcu.
Nie chce mi się wierzyć, że przejęcie jednej stacji wystarczy. Ta firma to amatorzy.
Sprawdzę, czy mogę zdobyć więcej informacji. A jak coś, to będziemy improwizować.
Okej, przejmujemy stację i namierzamy samochód. A później?
Później użyjesz tego. To otworzy drzwi, a potem pozwoli ci przejąć kontrolę nad pojazdem.
A jak coś pójdzie nie tak, to będę w ich bagażniku.
Dostajesz odpowiedzialne zadanie. Nie martw się. Ten sprzęt działa. A poza tym będziemy cię obstawiać.
Widziałem kiedyś coś takiego. Od magików z Kabuki, spod lady. No nie zadziałało.
NUSA mają lepszych magików niż Night City.
Oby.
Jak dotrzesz w okolice stacji, użyj skanera, żeby ją znaleźć. Nie powinna być trudna do namierzenia. Ogarniesz to.
Zabieram się za to.
No dobra. To zawijamy stąd w takim razie. Wiemy, co mamy robić. Pytanie, czy jakiś quest się poboczny zaraz odblokuje.
Terenu w dzielnicy Chińczykom za symbolicznego eurodolara w zamian za obietnicę szybkiego zlikwidowania elementu przestępczego z każdego zakątka.
Okej.
Serwis.
Wi, nie mam dużo czasu, żeby rozmawiać. I mam dwie sprawy. Pierwsza jest pragmatyczna. Udało mi się poprawić firmware twojego relika. Zaraz zobaczysz, o czym mówię. Przesył będzie bezbolesny.
Ulepszenie relika. Brzmi jak coś skomplikowanego. Jak udało ci się to przygotować?
Powiedzmy, że mam teraz trochę czasu, którego nie planowałam mieć.
Nie martw się. Wyciągniemy cię stamtąd.
Wiem.
Mówiłaś, że masz dwie sprawy.
To coś bardzo ważnego, co musi zostać między nami. Dowód mojego zaufania. Wyślę ci koordynaty. Przyjdź po zmroku, będę mogła wtedy swobodnie rozmawiać. Muszę kończyć. Do zobaczenia.
Okej.
Szukam broni, może coś polecisz.
Masz to, co widać, nie?
Mnie też bardzo miło pana poznać.
<laughs>
Słuchaj, tu się nikt z tobą pieścić nie będzie, nie? Chcesz, żeby strzelało, będzie strzelać. Tyle mam do powiedzenia.
Gościu, ja i tak chcę po prostu ci sprzedać gówno, które mi jest niepotrzebne. Nie to. Okej. Pancerz, pancerz, nic. I tak chyba do końca gry będę z tymi samymi rzeczami grał, coś czuję. No dobra. Jesteśmy lżejsi. Spotkaj się z Songbird między 23 a 1. Uzyskaj dostęp do przekaźnika. Dobra, a czy my mamy jakiekolwiek questy inne? Nie mamy nic. To skoro mamy się spotkać między 23 a 1 w tym miejscu, a mamy możliwość tam teleportacji, to lecimy do chaty. Chyba że ja jestem pod chatą. Nie, dobrze myślałem, że nie. Dobra, źle mi się pomyliło tutaj. Lecimy do chaty, kimniemy się. Między 23 a 1 mamy się spotkać, no to powiedzmy, że skimniemy się do 22, wtedy będziemy mogli się tepnąć. Powinno nam to z godzinę jakoś zająć szybko, nie?
Tak bezpiecznie, jak będzie na 22 kimanie, to akurat będzie spoko. Jedźmy do naszej bazy. W ogóle radio nie gra. A to mogę już zrobić? A to mogę robić. Jedno i drugie ma sens, żeby wykonać, nie? Dobra, kimnijmy się. Ja mówiłem do 22. No to akurat no. Wstawaj, Vi. Jak ja już bym kurde chciał Wiedźmina mieć w swoich rękach do grania. Ciach na parter, co tu przyszło? Vi, trochę faktów. Wynajęcie przez nas Reaperzy przeprowadzili już 17 operacji na sprzęcie, który zapieprzyliśmy Arasace. Wymieniliśmy kilkanaście ledwo działających nerek na dziecięce uśmiechy. Tani tekst. Może kurwa i tani, ale prawdziwy. Otworzyliśmy ten punkt dializ. Potrzebujemy więcej czasu, żeby załatwić implanty organów. Dzieje się, Vi, i to dzięki tobie. Znaczy dzięki nam. Mogę jeszcze ci jakoś pomóc? Vi, daj spokój. Bez ciebie to by się nie udało. Ale teraz przyszedł czas, żeby Santo Domingo samo się sobą zaopiekowało. Oczywiście pod moim czujnym okiem. No i dobra. Nie mam pojęcia, o jakiego questa chodzi, ale to na pewno najprawdopodobniej z podstawki. Tak bym obstawiał. Przełączmy sobie jeszcze tylko ten. Jak strefa wroga. Tepnijmy się tutaj i pójdziemy ten kawałek sobie już z buta. Okej.
Tu jest Dogtown, człowieku. Nie zaczynaj tego, nie skończ.
Nie martw się, już jesteś bezpieczny. I ty też. Nie musicie dziękować jak coś. Fuck, fura tu jest do zajumania.
No to jesteśmy. Ty i ja. Twarzą w twarz.
Na pewno jesteśmy tu sami? Żadnych niespodzianek?
Żadnych. Ale widzę, że jesteś już jednym z nas. Nie ufasz nikomu.
To miejsce nie wygląda na przypadkowe.
Nie jest. Chciałam ci pokazać, bo jest dla mnie ważne. I pomoże ci zrozumieć kilka rzeczy. Vi, chcę pokazać, że ci ufam. Chodź ze mną.
Co tu jest takiego wyjątkowego?
W czasie akcji w Night City mieszkałam dwie przecznice stąd. Lokalsi często przychodzą tutaj wieczorami. Spotkać się, pogadać, rozpalić grilla czy wypić browara. Kiedy pracowałam w Night City, czasami tu przychodziłam. To wszystko jest wyjątkowe, bo przypominało mi Brooklyn. Mój prawdziwy dom.
Opowiesz mi, jak było w Brooklynie?
Mam takie wspomnienie. Wieczór przed moim atakiem na fortecę Militechu. Siedziałam na schodach przeciwpożarowych i paliłam jointa. Na ulicy akurat zaczynała się impreza. Pamiętam śmiech ludzi i funk grający z wielkich głośników rozstawionych przez kogoś na ulicy. W tle krzyk Uliego, sprzedającego najlepsze hot dogi w okolicy. Zapach dymu. Znajomy, bezpieczny.
Ten dzień to było jakieś święto?
Tak, czwartek.
Wiem, co czujesz. Chociaż było to zupełnie inne miejsce niż Brooklyn.
Masz podobne wspomnienia?
Tu nigdy nie było tak spokojnie. Ale czuję, że gdziekolwiek na świecie będę, to i tak będę chodzić ulicami Heywood. Chciałabyś tam wrócić.
Nie da się wrócić do tego, co przeminęło. Gdy się orientujesz, że coś tracisz, najczęściej jest już za późno. Chyba czas wrócić do tego, co tu i teraz.
Wiem, że to ty pomogłaś Hansenowi zorganizować zamach na Myers.
Taka była jego cena za zdobycie matrycy neuralnej. Ale nie wiedziałam, że to będzie zamach.
Zdradziłaś.
Wszystkich. Wszystko wyszło zupełnie inaczej niż planowałam.
Poświęciłaś załogę samolotu. Myers też prawie zginęła.
Ja nie spodziewałam się, że on wystrzeli rakietę. Miał uziemić samolot. Wiem, że to żadna wymówka.
Tak? To jak to miało być?
Ty miałeś uratować Myers. Ja miałam zabrać matrycę i zniknąć, zanim Hansen się zorientuje. Teraz zmienił zasady naszej umowy. Ma świadomość, że odpowie za zamach i próbuje się zabezpieczyć. On nie wie, co dokładnie jest na mainframe'ie Cynosure. Podejrzewa, że będą tam dane, których użyje przeciwko NUSA. To ma być cena za moją wolność, ale myślę, że kiedy tylko je dostanie, zabije mnie. Spieprzyłam to, Vi, ale nie miałam wyboru.
A ja wciąż nie wiem dlaczego. Nie było innego sposobu.
Gdyby był, nie musiałabym się chwytać brzytwy. Dla Myers, dla NUSA, dla nich wszystkich. Jestem tylko bronią. Użytecznym narzędziem do sięgania za Blackwall.
A narzędzie nie ma prawa podejmować decyzji. Nie może się tak po prostu wycofać.
Obydwoje ponosimy konsekwencje swoich błędów. Ja mam biochip. Ty masz Blackwall.
Mówisz mi, że sama jestem sobie winna.
Nie. Mówię, że kiedy próbujesz się ratować, czasami ktoś inny płaci za to cenę.
Masz rację. Brutalne i bardzo prawdziwe. Jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać. Pytanie, czy po tym wszystkim, co usłyszałeś, możesz powiedzieć to samo o mnie.
Nie ufasz Reedowi? On chce uratować ci życie.
Raz już je ratował. Po nieudanym skoku na Militech pojawił się w mieszkaniu 19-letniej dziewczyny z propozycją nie do odrzucenia.
Służba w wywiadzie albo czapa od Netwatchu.
Ta dziewczyna wtedy umarła, Wi. Wszystko, co widzisz, to konsekwencja tamtego dnia. A Reed również umarł 7 lat temu. W NUSA wydano na niego wyrok śmierci, a on dalej im służy. Kurczowo trzyma się czegoś, co dla mnie już nie istnieje.
Nigdy cię o to nie spytałem. O, co dokładnie się z tobą dzieje po kontakcie z Blackwallem?
Wiesz, jak to jest, kiedy próbujesz przypomnieć sobie numer, pod którym mieszkałeś przez połowę życia i nie możesz?
O, tracisz pamięć.
Potrafię wyliczyć kształt unikalnych płatków śniegu, które spadają nam na głowy, ale nie pamiętam głosu mojej matki. Czasami tracę kontrolę. Raczej mam poczucie, jakbym ją komuś oddawała. I nie jest to miłe uczucie.
Poczułem to przy Chimerze. To było jak... O, koszmar.
Tak. A mnie coraz częściej wydaje się, że ktoś ciągle stoi za moimi plecami. Ale nikogo tam nie ma.
Możesz po prostu wrócić do domu.
Mój dom spalono, kiedy musiałam zamienić ciepłą cegłę Brooklynu na zimne jarzeniówki Waszyngtonu. Nie mam gdzie wrócić.
Mam wrażenie, że po raz pierwszy jesteś ze mną szczera.
Chyba tak. Z tobą i ze sobą.
Muszę uciec. Od Hansena, od NUSA, od Reeda. Od tego wszystkiego.
Swoją drogą. Ze wszystkich ludzi wybrałaś sobie na sojusznika akurat Hansena.
Potrzebowałam kogoś, kto wyrwie mnie od Myers. Z Hansenem znaliśmy się z czasów misji w Night City.
To był bardzo ryzykowny krok, żeby nie powiedzieć, że głupi.
Dlatego znalazłam też ciebie.
Night City to tylko punkt przesiadkowy w czasie ucieczki. Taki był plan od samego początku.
Dokładnie. Po prostu mocno się skomplikował. Nie spodziewałam się w nim dawnych przyjaciół z FIA, ani przymusowej wizyty u Hansena. Uciekam. I żeby to się udało, potrzebuję twojej pomocy. Tylko ty wiesz, jak to jest.
Jaką mam gwarancję, że to wszystko nie jest tylko sprawnie opowiedzianą manipulacją?
Nie masz żadnej. Ja zaufałam tobie, choć możesz mnie sprzedać Reedowi. Możesz też zaufać mnie i ocalić nas oboje. Żadne z nas nie ma gwarancji. Uczciwie układ.
Powiedzmy, że chwilowo ci wierzę. Jaki jest kolejny krok?
Podczas akcji na stadionie zajmiemy się matrycą neuralną. Kiedy Alex i Reed skupią się na Hansenie, uciekniemy.
A potem?
Pomożesz mi opuścić miasto. Mam nagraną czarną klinikę, daleko poza Night City. Reaperzy stamtąd otworzą matrycę i użyją algorytmu do stworzenia próbnej wersji naszego lekarstwa. Potrzebują mnie do przeprowadzenia testów, ale gdy tylko skończą, natychmiast dam ci znać. To tyle. Powiedziałam wszystko, szczerze jak na spowiedzi. Pozostaje ostatnie pytanie. Jesteś w tym dlatego, że mnie rozumiesz, czy dlatego, że obiecałam uratować ci życie?
Może z obydwu tych powodów?
Odpowiedź dyplomaty. Trochę prawdziwa, trochę wygodna. Trudno, musi wystarczyć. To już wszystko. Możesz zadzwonić do Reeda i powiedzieć mu, że jesteśmy gotowi na spotkanie z Hansenem.
To nie była odpowiedź dyplomaty, to była szczera odpowiedź. Ja bym też tak odpowiedział. Jeden i drugi powód jest prawdziwy.
Dobra, tu mamy dzwonienie do Rida. Tu nic więcej nie mamy, ale dostaliśmy level. Jeden atrybut, tu punkta. Dobra. Zróbmy tak. I jeszcze w relikt mamy 3 punkty do wydania. Dobra, walnijmy to tak. Jeden gość jest? Dobra. O kurde, jakiś suwik.
U ciebie wszystko w porządku? No to lecimy. Sprawdź te koordynaty.
2,5 kilometra, no dobra. Zdążymy to akurat zrobić w tym odcinku sobie na spokojnie. Więc lećmy. Właściwie jedźmy. U, ale skręcać to strasznie opornie skręca. No ale w sumie SUV, tak? Suwy to się nadają tylko do stania pod...
Dobra, to teraz zapierdalaj na moją miejscówkę. Trochę pali mi się pod dupą.
Zajebiście. Jeszcze muszę zasuwać suwem. Nieźle. Suwy to się nadają tylko do jeżdżenia, kurde, do domku w lesie jakiegoś. Takim autem to bym nawet na autostradę nie wyjechał.
Mam jedną prośbę. Nie poobijaj maszyny, bo stracę kupca. Wierzę w ciebie, człowieku.
No kurwa, dwa? Ty kpisz chyba, że dwie rzeczy mam ci jeszcze tu zrobić. Może jeszcze zaraz zgub pościg, nie? Chłopa porąbało.
Plama z ciebie zostanie!
Tam ci się napierdalają. Nie dość, że mam dojechać przed upływem czasu, to jeszcze mam kurde mu dostarczyć ten samochód w dobrym stanie, a zaraz jeszcze zacznie mnie ktoś pewnie ścigać. No po prostu super. Że ten... No kurwa, z lewego pasa śmieciu w prawo skręcasz?
Patrz na drogę!
O Jezus. No patrz na drogę, no. Wyszła kurwa gdzieś na środku, to cię rozjechałem. Tatu śpi w ogóle. O kurna, pamiętam tą miejscówę. Policja mnie szuka, ale pojechałem w takie miejsce, że to pozdro, jak nie będę szukać dalej. Tutaj to raczej ich nie będzie.
No już zniknij. No i git. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że tam na końcu tej drogi będzie jakiś punkt teleportacji, bo... Kurde, gdzie ty kazałeś tą furę dostarczyć?
No, wiedziałem, kogo wziąć do tej roboty. Okej, mój człowiek zajmie się resztą. Dowód mojego uznania czeka na ciebie w skrytce.
Dzięki wielkie. Coś czuję, że będę musiał wracać teraz tam. Shinobi. Dobra, do Rida mamy zadzwonić, to wiadomo. Okej. Dobra, no nic innego tu nie mamy do robienia. Na szczęście jest blisko. Znacznik teleportacji. Dobra, dzwońmy do Rida, pogadajmy z nim w takim razie.
Wi, jak idzie?
Somi się odezwała. Mam wieści.
No to dawaj.
Po pierwsze, klient jest gotowy do obsługi. Mamy zielone światło.
No, co chciałem usłyszeć. A po drugie?
Songbird opowiedziała mi o swojej sytuacji.
Sekunda, bo nie wiem, czy w dobrą stronę idę.
Jest z nią źle. Tylko ten tech może jej pomóc.
Rozumiem. Naprawdę. Tym bardziej musimy się skupić na obecnym etapie misji. Zdobyć ten wasz lek.
Ale Reed, to co mi powiedziała, naprawdę musimy pogadać.
Wiem, tylko później. To nie jest temat na holo. Zajmij się teraz namierzaniem samochodu. To kolejny krok. Jak ogarniesz klucz szyfrujący z ich systemu, natychmiast daj mi znać.
Okej. No dobra, gdzie to nas każe przenieść tutaj? No dobra. Szybka podróż. Zobaczymy, co nam tam dalej się pokaże jeszcze do robienia. Dobra, mamy prawie 28 minut nagrania. Ja się zastanawiam, czy... Chyba nie będziemy tego teraz zaczynać. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek, wbijaj do linku w opisie. Zaczniemy sobie w kolejnym odcinku o 17:00. A na teraz to tyle. Miłego popołudnia. Cześć.